Witam w kolejnej części zagrajmy w Alone in the Dark. Jesteśmy... Ach, kurczę, nie znam polskiego słowa, rany boskie. W pomieszczeniu, gdzie się tańczy. I używamy na przykład tego pierwszego nagrania. Nie podoba mi się muzyka, tak tam chyba pisało, więc bierzemy to. Jeszcze raz bierzemy gramofon, ok. To był po prostu Strauss Blue, niebieski Dunaj, nie wiem, jaka jest polska nazwa tego. Kolejne nagranie. Znowu nie podoba mi się, tym razem to jest Chopin. Jakiś opus, no niestety nie wiem co to, nie znam się na takiej muzyce. Wstyd. Nie, no może nie wstyd, ale po prostu. Dobra, został ostatnie nagranie. O, i zaczynają tańczyć. I to jest właśnie moment, kiedy trzeba wziąć ten klucz i omijać ich jakoś. A, nie, nie, Jesus. Tak, żeby nie dotknąć. Tylko biegaj, biegaj. No. I od razu, kiedy wchodzimy z pomieszczenia, tancerze znikają. A jestem ciekaw, czy w końcu te drzwi się otworzą. Dlaczego ten klucz... Nie, no ten klucz na pewno nie będzie tu działał. No dobra, nieważne. Czyli tych drzwi się po prostu nie da otworzyć. Chyba że w tej szafce są drzwi, w tej szafce jest klucz. Nie, nic tu nie ma. Dobra, więc zyskaliśmy jakiś klucz. Jakiś klucz zyskaliśmy. I jeśli się nie mylę, byliśmy już w każdym miejscu w tym domu. A właściwie mam na myśli, no, sam budynek. Zostało nam, jeśli pamiętacie, zejście, jakieś przejście tajne pod biurkiem. Ale zanim tam zejdę, jeszcze została mi jedna z książek, którą mam przetłumaczonych. Którą mam przetłumaczoną. To jest chyba... To nie jest to. Ta? No tak. To jest bardzo długie, ale wnosi sporo. Proces kapitana Prexta. Raport jego wiernego kompana Elisha Smith, znanego <clears throat> jako Eli Hell. Przypisane z dziennika pokładowego, znalezionego we wraku fregaty Astarte przez Hartwooda.
Na wszystkie diabły! Wrzeszczał Prext, patrząc na sędziego Williama. Mówię ci, Will, wszystkie działa marynarki nie są w stanie zmienić mojego zdania. Jesteś najbardziej upartym głupcem na wybrzeżach. Zmusić mnie do mówienia, gdzie mnie, Prexta, kapitana Astarte, pana siedmiu mórz, znanym jako krwawy Ezek w każdym porcie. Naprawdę myślisz, że ci powiem, gdzie ukryłem skarb? U zebranych wybuchła wrzawa. Prext był wprawdzie tym, za którego się uważał. Jednooki William uderzył pięścią w stół i cisza wróciła. Zamknij się, Prext. Nie zapłaciłeś bractwu jego prawowitego udziału. A to oznacza tylko jedno. Zawiśniesz na styczku na najbliższym maszcie, psie. Oto i lina zawiązana przez samego diabła. Grozisz mi, Will? Wielu lepszych od ciebie pożałowała trzymania szabli przed moją twarzą. Będziesz błagał o litość, zapamiętaj te słowa. To wstrząsnęło jednookim Williamem. Spojrzał on na zebranych. Dany wymachiwał swoim hakiem i krzyczał. Prext zawsze był pyskaty. Prawo mówi, by go powiesić. Zebrani zgodnie wołali. Powiesić go! Wtedy Prext uderzył pięścią w stół i wybuchł śmiechem. <laughs> Głupcy, chcecie zabić coś, co nie może umrzeć? Próbujcie! Kolejny raz wybuchła wrzawa wśród zebranych korsarzy. W powietrzu odczuwalny był niepokój. Pamiętają, co stało się Chuckowi, podrzynaczowi gardeł, który często mawiał za dużo. Była noc, zimny wiatr uderzał o wybrzeże Nowej Anglii. W karczmie Martwy Koń jeden z załogi Astarte rozmawiał. Nazywał się Chuck. I mówił o czarnej magii. Opowiadał o ofiarach ludzkich, rytuałach voodoo i zombich. Opowiedział o historii, jak to nieszczęśliwie utknęli na bagnach Florydy. Wtedy Prext zniknął bez śladu, a kiedy powrócił, krzyczał, że teraz diabeł nas poprowadzi, bracia. Czy to prawda, czy nie? Astarte od tego momentu zaczęło się dobrze powodzić. Plądrowali łup za łupem. Ulubiona pieśń załogi Astarte została zastąpiona nową. Oczywiście nie będę tego tłumaczył. A scull, go to the port, sabre, go to starboard, pass over that wheel, and with death you will deal. If you cut a rope, cut the right, I hope, or then I don't mind, the death you will find. Następnego dnia, jak można było się domyślić, ciało Chucka zostało znalezione, ze sztyletem wbitym pomiędzy łopatki. Jego twarz miała okropny wyraz twarzy, a w jego gardło wlano gorący, płynny ołów. Prext wrócił na pokład i pożeglowaliśmy na Florydę. Zakotwiczyliśmy fregatę niedaleko Nowego Orleanu.
Zabierając paru zaufanych kompanów, Prekst poszedł w głąb bagien. Nosili ze sobą wielkie drewniane skrzynie. 2 dni później usłyszeliśmy strzały i krzyki. Prekst niedługo potem wrócił, twierdząc, że zostali zaatakowani przez aligatory. Udało mu się uciec i ocalić. Nadszedł czas, powiedział, by podzielić łupy. Dostałem dowództwo nad Astarte, podczas gdy Prekst przyniósł 3 skrzynie załodze, skrzynie pełne złota i kamieni szlachetnych. Tej nocy rum lał się strumieniami, a gwiazdy na niebie świeciły pełnym blaskiem. Wtedy zauważyłem wysokiego mężczyznę ubranego na czarno. Prekst przedstawił go mi. To dopiero krzepki druh, możesz mu mówić Keith. Wiele opowieści mógłby opowiedzieć. Prekst śmiał się głośno, trzymając w ręku jakiś zwój. A jego kryjówka nie ma lepszej. Wtedy papier upadł na ziemię, częściowo się odwijając. Zobaczyłem fragment mapy, na której były tunele, labirynty jaskiń. Prekst kontynuował. Dość mam życia pirata. Astarte jest od teraz w twoich rękach, przyjacielu. Jest wspaniałym statkiem, a wraz z nią płynie moja reputacja. Jeśli jakikolwiek człowiek nazwie mnie tchórzem, złam mu kark za mnie. Odchodzę tylko dlatego, bo znalazłem skarb cenniejszy od najczystszego złota. Keith wtedy powiedział mu: jest już północ, są już gotowi, a my musimy ruszać. Nieznajomy spojrzał na mnie zimnym wzrokiem i powiedział lekkim, chłodnym głosem. Czasami Prekst za dużo mówi. Zapomnij, co powiedział, a może będziesz żyć. Te słowa zmroziły mi szpik w kościach i byłem w stanie tylko odpowiedzieć. Nie pisnę ani słowa. Wypłynęli kajakiem bezgłośnie w noc. Ich pochodnie zniknęły w oddali bagien. Pijana załoga nie słyszała już odgłosów bębnów w oddali. Także dowiedzieliśmy się tutaj co nieco o Prekscie, który tutaj się pojawił. Dobra. I przy okazji pozbędę się, chociaż tak naprawdę już mało przedmiotów będę musiał. Niepotrzebne przedmioty sobie wywalę. Czyli wszystkie nagrania. A to jest książka, której nie będę czytał. Co to? A to było to, czego nie czytałem. To właśnie przeczytałem. Oraz... Na co to było? No to też przeczytałem.
No, się robi ciasno. Jeszcze coś, tutaj jest jakieś nagranie. Dobra, wystarczy. No i w sumie nie mam... A, jeszcze mam. Jedynym przedmiotem, który może mnie uzdrowić, są ciasteczka. To jest jedyna moja apteczka w tej chwili. I schodzimy tutaj w dół. Żegnamy się z tym domem, można powiedzieć, w pewnym sensie. I mamy tutaj most. Jak można się domyślić? Zawali się z nami. I już nie ma drogi powrotnej. Także w tym momencie przerwę wideo, bo wchodzimy zupełnie do innego miejsca. Do zobaczenia w kolejnej części, zobaczycie, co tam jest.